This path that I choose, lost and aloof are the looks of my past. Wake the white wolf, remembrance at last.
Ale kiedy teraz na to patrzę, widzę tylko głaz o idealnych proporcjach, bez skazy, idealny do bólu. Równie martwy i nudny, jak przydrożny kamyk.
Widzisz, mieliśmy dać tu występ, sprzedaliśmy już bilety. A tymczasem nasz kolega z trupy, Van Sokole Oko, stracił wzrok. Pił alkohol z lewego źródła. Smutna historia, ale nie w tym rzecz.
A ja mówiłem morda w kubeł. Nie przerywaj. Co to ja... A, chcesz, żebym go puścił? To zapłać. Tyle, ile obiecali w liście gończym.
Proszę wybaczyć. Ja... Bogowie, jakie to krępujące. Czy... czy zna pan Vesemira? Trochę od pana niższy, nosił wąs.
Niech będzie przeklęty dzień, w którym do mnie przyszedł. Zjawił się tu pewnego dnia i zaoferował mi worek pieniędzy za to tylko, żebym się dowiedział, kim jest Gaunter O'Dim i jak się go pozbyć. Zgodziłem się, w końcu to moja dziedzina. Poza tym potrzebowałem pieniędzy. Zacząłem studiować niezliczone księgi, badałem fakty historyczne i ludowe podania.
Rybią ością. Wczoraj. Czekałem na dobrą okazję, żeby się wymknąć, ale wpierw pojawił się wiedźmin. Niech to będą moje rekomendacje. No a teraz powiedz, do czego jestem ci potrzebny?
Służę ludziom, leczę ich. Tak się złożyło, że po redańskiej stronie, ale Nilfgaardczykom też udzieliłabym pomocy. Tak samo Kaedweńczykom, Temerczykom, elfom, krasnoludom czy niziołkom. Przecież mnie znasz.
Faktycznie nie powinniśmy. Powinniśmy bronić uciśnionych, szerzyć wiarę w wieczny ogień. Ale Radowid nas oszukał. Złamał obietnicę, wysłał braci na front jak zwykłych żołdaków, a gdy zakon wykrwawił się, rozwiązał go.
Na przykład markiza Serenity. Nie obnosi się z tym. Ale i tak wszyscy wiedzą, że ma jedną z najlepszych talii w mieście. I naprawdę potrafi grać. Wiem coś o tym.
Tym, którego szukasz. Witold von Everec, brat Olgierda. <laughs> Zapomniałem, że nie mogę się nawet podrapać po jajcach. Inna sprawa, że od czasu, kiedy umarłem, jaja w zasadzie mnie nie swędzą.
Ech, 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 Nordlingowie. Na wszystko narzekacie, chodzicie z kwaśnymi minami, z prostego dzień dobry robicie problem. No, a, ale teraz to ja narzekam. A ty pewnie przyszedłeś w interesach. No niestety nie mogę nic dla ciebie wykonać.